Litania do Boga Ojca. Ojcze, Przedwieczny Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Początku wszelkiego istnienia, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który byłeś, który jesteś i który będziesz wiecznie, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Nieśmiertelny Królu wieków, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Boże w Trójcy Świętej Jedyny, poza którym nie ma innego Boga, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Boże Wszechmogący, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Mądrości przedwieczna, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Stwórco Wszechświata, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Stwórco nieba i ziemi, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Stwórco wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Stwórco duchów niebieskich, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Stwórco wszelkiego dobra, zmiłuj się nad nami. Ojcze, dawco życia, od którego wszelkie życie pochodzi, zmiłuj się nad nami. Ojcze, źródło wszelkich łask i błogosławieństwa Bożego, zmiłuj się nad nami. Ojcze, nieogarniony żadnym umysłem, zmiłuj się nad nami. Ojcze, źródło nieskończonego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Ojcze, potęgo Bożej sprawiedliwości, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który z miłości stworzyłeś i w raju umieściłeś pierwszego człowieka, zmiłuj się nad nami. Ojcze, boska opatrzności, który troszczysz się o każde stworzenie, zmiłuj się nad nami. Ojcze, dobro najwyższe, które ucisza, koi i nasyca dobrocią i miłością każdą duszę, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który objawiłeś się Mojżeszowi w krzaku gorejącym, zmiłuj się nad nami.
Ojcze, który w obłoku ognistym prowadziłeś naród wybrany do ziemi obiecanej, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który przez Mojżesza dałeś nam 10 przykazań Bożych, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który przez proroków dałeś obietnicę zbawienia upadłej ludzkości, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który dałeś nam niepokalaną Maryję na Matkę Zbawiciela, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który z miłości do ludzi wydałeś na śmierć krzyżową jedynego swego Syna Jezusa dla odkupienia rodzaju ludzkiego, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który przez ofiarę Jezusa i Jego zmartwychwstanie przywróciłeś ludziom życie wieczne i otworzyłeś bramy nieba, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który objawiłeś się nam w Ewangelii i podczas chrztu świętego Jezusa w wodach Jordanu, zmiłuj się nad nami. Ojcze, nieskończenie dobry i miłosierny, którego najwyższym pragnieniem jest kochać ludzi, dawać łaski, przebaczać grzechy i zbawić każdą duszę, aby cieszyć się z nią wiekuistym szczęściem. Zmiłuj się nad nami. Ojcze, który za swą niepojętą miłość do ludzi pragniesz jedynie miłości, czci i wdzięczności od człowieka, zmiłuj się nad nami. Ojcze, który z otwartymi ramionami czekasz na każdego człowieka, jak na powrót syna marnotrawnego, zmiłuj się nad nami. Ojcze, nasz kochany, najczulszy i najbardziej kochający z ojców, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Ojcze nasz i Stwórco, który rozciągasz swą władzę nad żywymi i umarłymi i pragniesz naszego zbawienia, stajemy przed Tobą z sercem skruszonym i upokorzonym. Przebacz nam nasze grzechy i słabości i przygarnij nas w Twoje ojcowskie ramiona. Prosimy Cię o odwagę, łaski i środki do wypełnienia Twojej woli na drodze zbawienia przez miłość Twego Syna, naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa i dla Twojej niepokalanej córki, błogosławionej Dziewicy Maryi, współodkupicielki i pośredniczki wszystkich łask. Amen.